Cześć! Dziś na tapet wpływa łosoś. Zrób ze mną paluszki z łososia, jakiego w życiu nie jadłaś. Powiem Ci, że to się robi szybko i wcale nie jest trudne. Bo dokładnie wiesz, że marchewa lubi w kuchni rozwiązania szybkie, niedrogie i dziecinnie proste. Piękny kawał łososia. Czekaj, pokażę Ci. Przesunę Cię tak, żebyś wszystko mogła dokładnie obserwować. Ten piękny kawał łososia, który dzisiaj rano złowiłam w dobrej cenie, na talerzyk. I trzeba zrobić z niego cienkie paski. Chodź tu bliżej. Chodź tu bliżej, nie bój się. Już Cię tak tutaj, o. Możesz oddzielić go od skóry, nie ma z tym problemu. Ja sobie teraz te paseczki przekroję na pół, żeby było łatwiej mi później je po prostu obrabiać. I wyszło coś takiego. Gdy łososia już masz podzielonego, przygotuj sobie 3 miseczki lub talerze. Jednego mąka, jajko, majonez i tarty żółty ser. Wszystko rozbełtaj. A tutaj kilka łyżek bułki tartej i płatków owsianych. Obtoczenie łososia w mące. W tej miksturze tutaj. O. I w bułce tartej w płatkach z płatkami i w bułce tartej z płatkami owsianymi. Przyklepać. Przyklep, żeby panierka nie odchodziła. I takiego możesz usmażyć albo upiec.
Oczywiście nie muszę Ci mówić, żeby posolić łososia, prawda? Tą część upiekę w airfryerze, resztę usmażę na patelni z odrobiną tłuszczu i później powiem Ci, które moim zdaniem są lepsze. Przyznam, że jest trochę przy tym zabawy i trochę bałaganu, ale takiej ryby nawet w Międzyzdrojach nie zjesz. Teraz patelnia, bo kilka usmażę, żeby sprawdzić, które będą lepsze. Nie za dużo oleju. Na ten kawałek też już mam świetny pomysł, także zapraszam, zostań ze mną na dłużej i gotuj z marchewą. Dobra, tłuszczyk nam się rozgrzewa. Za chwilę wrzucę na tłuszczyk i będę tutaj sprzątać. Tłuszczyk rozgrzany, więc smażymy. O, poczekaj. Układam od strony skóry. Tylko zaraz będę musiała... Mówię, bałagan troszkę się zrobił, ale to nic nie szkodzi. Oczywiście do tego zrobię frytki. Moje wiralowe frytki, które moim chłopakom bardzo lubią. Zapraszam Ciebie na mój profil, tam przepis jest. I surówkę. Surówka będzie z białej stożkowej kapusty. Przepis też znajdziesz u mnie na profilu. Łosoś już usmażony, wystarczy go teraz powyciągać i odsączyć na ręczniku papierowym. Wszystko już mam na gotowo, wszystko oprócz surówki, ale to zrobię mojemu mężowi w momencie, gdy będzie miał wrócić z pracy, żeby miał na świeżo. No i co? Testujemy, które paluszki lepsze. Czy pieczone, czy smażone. Wezmę sobie kawałek, bo nie jest. A tutaj mam pieczone. Widzicie? Jeszcze jakaś ość się znalazła. Dobra, najpierw smażony. Tak wygląda. Teraz pieczony.
Obie wersje pyszne, ale pieczony ciut wygrywa.